Wiesz, pod Bachmutem w ciągu sześciu godzin widziałem więcej niż dwa miesiące gdzieś tam pod Mikołajewem, na tych, na tych granicach mikołajewskiej i chersońskiej tych oblasti. No to, to jakby i skala tej wojny była zupełnie nie, no niewyobrażalna dla mnie, nie? Wiesz, ja, ja myślałem, myślałem, że jestem osobą, która powiedzmy ma doświadczenie bojowe, no bo gdzieś tam po mnie już strzelali, już coś tam widziałem, już, już, już gdzieś tam faktycznie w tych walkach brałem udział, a potem się okazało, że to jest, co tam, tam było wręcz przedszkole, nie?
Dzień dobry, nazywam się Bartłomiej Wypartowicz, a to jest Skaner Defence dwadzieścia cztery. Dzisiaj mamy em, dla Państwa specjalnego gościa prosto z Ukrainy. Jest z nami dzisiaj polski ochotnik w szeregach e, Sił Zbrojnych Ukrainy o pseudonimie Bur, medyk pola walki. Cześć.
Witam ciebie, witam państwa.
E, jak to się w ogóle stało, że trafiłeś na Ukrainę i właśnie dołączyłeś do Sił Zbrojnych Ukrainy? Czy to była decyzja e, podjęta z, z jakiejś pobudki e, takiej bardziej rodzinnej na przykład, czy po prostu co cię skłoniło, żeby tam wyjechać?
E, Nie, to była, to była decyzja hmm, w pewien sposób taka wynikająca z, powiedzmy, światopoglądu. E, no tak w największym, w największym uproszczeniu mówiąc, jest agresor, jest ktoś, kto się broni, tak? No, po stronie broniącego się e, po prostu dobrze, e, dobrze się opowiadać. E, z drugiej strony to była też taka decyzja e, troszeczkę osobista, dlatego że miałem po prostu kolegów, którzy walczyli wcześniej, e, którzy walczyli na Donbasie. To byli moi bardzo, bardzo dobrzy koledzy. Kiedy zaczęła się ta, ta pełnoskalowa wojna w lutym zeszłego roku, no to ci ludzie pojechali często z Polski, z zagranicy. Pierwszego dnia wojny, kiedy jeszcze tak uchodźcy wyjeżdżali z, z Ukrainy, żeby uciekać przed wojną, to ci ludzie jechali w drugą stronę. I to, to był taki moment, który jakoś no tak po prostu bardzo mocno mnie osobiście uderzył, kiedy zrozumiałem, że moi koledzy, z którymi się znam, powiedzmy, i, i wiesz, tak w takich zupełnie normalnych, nazwijmy to cywilizowanych e, warunkach dwudziestego pierwszego wieku, którzy sobie normalnie pracują, z którymi, wiesz, gdzieś tam się mogę spotykać, napić się, e, a oni wyjeżdżają na wojnę i, i, i w pewnym momencie zostawiają całe życie i po prostu jadą bronić swojego kraju. No to był dla mnie taki, taki moment przełomowy. Myślę, że gdybym nie miał tych kolegów, gdybym ja, ja na Ukrainę przyjeżdżałem od dwa tysiące szesnastego roku, więc jakby ja e, W tym sensie Ukraina nie była mi obca. I, i wojna, która wcześniej była na Donbasie, też nie była mi obca, bo tak jak mówię, znałem ludzi, którzy tam walczyli, znałem weteranów A T O. Ale jed-, mówię, gdyby nie to, że miałem tych kolegów, którzy, którzy pojechali, to nie wiem, czy byłbym w stanie podjąć tą decyzję, bo to była bardzo trudna decyzja. I tak
Tak, i je, była to na pewno trudna decyzja. Jak długo tam jesteś?
ja jestem od, tak naprawdę od końca kwietnia zeszłego roku. Z, gdzieś tam z przerwą, z przerwą w zeszłym roku, mniej więcej miesięczną.
Mhm.
No jestem, jestem od kwietnia, tak naprawdę można powiedzieć, że od maja zeszłego roku, bo tam w końcu, pod koniec kwietnia przyjechałem.
Okej, a jeżeli chodzi o twoje dostanie się do Sił Zbrojnych Ukrainy, to jak to wyglądało? Przechodziłeś najpierw przez, nie wiem, Legion Międzynarodowy, czy, czy po prostu to było jak w jakiś inny sposób e, rozwiązane, bo to też jest dosyć ciekawa sprawa. Jak po prostu można się było tam dostać?
Wiesz co, y, obcokrajowcy i, i osoby bez, jakby bez obywatelstwa mogą służyć w zbrojnych siłach Ukrainy i Legion nie jest jedyną formacją, w której można służyć. Do jednostki, do której poszedłem, dostałem się właśnie przez po prostu znajomego, to znaczy miałem znajomego w jednej jednostce, o której też od niego i, i z innych źródeł miałem, powiedzmy, słyszałem dobre opinie i stwierdziłem, że, że po prostu tutaj spróbuję, jak to się mówi, no tutaj po prostu podpiszę kontrakt, tutaj będę chciał służyć. Przeszedłem przez jakby całą, całą tam rekrutację, chociaż prawda jest taka, że to wszystko jest no, dużo łatwiejsze, jeżeli właśnie ma się kogoś na miejscu, nie? Bo generalnie Legion był opcją, którą gdzieś tam na początku rozważałem, natomiast miałem też znajomego, który służył w Legionie, o Legionie słyszałem różne opinie.
Mhm.
Poza tym nie miałem tam, nie znałem bezpośrednio nikogo, kto, kto poszedł do Legionu, więc nie było punktu zaczepienia, dokładnie.
Nie było punktu zaczepienia. Tak?
Łatwiej było mi, stwierdziłem, że prędzej odnajdę się w grupie Ukraińców, gdzie po prostu kogoś znam, niż nawet w grupie jakiejś międzynarodowej, no, gdzie, która będzie mi zupełnie obca, nie? To, no, to jest też kwestia po prostu zaufania, no, jakby przychodząc, ja jeszcze wcześniej byłem w batalionie ochotniczym na początku, byłem w ogóle bez, bez, bez kontraktu, ja byłem nieoficjalnie zupełnie w, w tym batalionie ochotniczym, no to też jest po prostu kwestia tego, tego powiedzmy zaufania, nie? No jak wiesz, do kogo idziesz, no to jednak na wojnie dobrze iść tam, gdzie, gdzie masz zaufanie do ludzi, a, a nie do jakichś zupełnie losowych jednostek.
Dokładnie. Z tego, co wiem, byłeś między innymi w okolicach Bachmutu. Na jakich odcinkach jeszcze byłeś? Może ten odcinek, na którym teraz jesteś, zostawmy, bo e, to nie powinno, wydaje mi się, e, być przez nas poruszane, ale właśnie tak historycznie od tego kwietnia, czy jak powiedziałeś, początku maja, jakie odcinki, e, na jakich byłeś i gdzie pomagałeś?
Tam, gdzie ogólnie nasza jednostka dużo jeździła w pewnym momencie i nas trochę rzucali w pewnym momencie na takie um, tak naprawdę nawet niebojowe zadania, więc ja sobie zjeździłem trochę, trochę Ukrainy. Jeżeli chodzi tak stricte bojowo, tam gdzie brałem udział w jakichś, w jakichś, w jakichś walkach, tam gdzie, tam gdzie faktycznie byliśmy w tej, w tej strefie walk, no to co? To była na początku Chersońszczyzna, chyba tak po polsku się powie. Był, były okolice Charkowa dwa razy, no i Donbas, Bachmut, okolice Bachmutu, tam bardziej północny odcinek od, od Bachmutu też tam jak na, jak na Kremienną, też gdzieś tam w pewnym momencie byliśmy pod Kupiańskiem, także tak naprawdę większość tych y, ciężkich, ciężkich walk, no to był tutaj, tutaj Donbas.
Mhm. A jeżeli chodzi o ten front mikołajowsko-chersoński, bo o nim tutaj e, mówimy, e, dynamika walk na pewno była inna na przykład niż w Bachmucie.
Mhm.
E, I pytanie, jak to z twojej perspektywy wyglądało?
To, to wiesz, jak przyjechaliśmy pod Bachmut, to było e, ta różnica, powiedzmy, e, intensywności tego konfliktu była taka, że wiesz, pod Bachmutem w ciągu sześciu godzin widziałem więcej niż dwa miesiące gdzieś tam pod Mikołajewem, na tych, na tych granicach mikołajewskiej i chersońskiej tych oblasti. No to, to jakby i, i skala tej wojny była zupełnie nie, no niewyobrażalna dla mnie, nie? Wiesz, ja, ja myślałem, myślałem, że jestem osobą, która powiedzmy ma doświadczenie bojowe, no bo gdzieś tam po mnie już strzelali, już coś tam widziałem, już, już, już gdzieś tam faktycznie w tych walkach brałem udział, a potem się okazało, że to jest, co tam, tam było wręcz przedszkole, nie?
Mhm.
To jakby, tak, no Bachmut, Bachmut był, był, był szokiem po prostu, był to, jak silnie Rosjanie atakowali, to jakiej ilości techniki używali, to był szok, ale powiem ci, że z, prawda jest taka, że każdy ma swoją specyfikę.
I za każdym razem jest tak, że są rzeczy, które cię szokują. Na odcinku, gdzie teraz jesteśmy, już jesteśmy tutaj już ponad drugi miesiąc, jest zupełnie inna sytuacja niż pod Bachmutem. Jest inny przeciwnik, są inne, ten przeciwnik w inny sposób atakuje, ale na przykład tutaj wykorzystanie techniki wojskowej jest no, nieporównywalnie większe niż na przykład to, co było pod Bachmutem. Gdzie pod Bachmutem ścieraliśmy się z Wagnerowcami, którzy byli, oni intensywnie szturmowali.
Mhm. Podobnie uzbrojeni prawdopodobnie też do was, bo z tego co ja wiem, Wagnerowcy bardzo często nawet w multicamie są i mają zachodni sprzęt.
Tak, to jakby to, to wykorzystanie kamuflażu, to, to powiedziałbym tak, no to nie widziałem specjalnie dużo y, gdzieś tam Rosjan w tym ukraińskim pikselu, e, natomiast wiem, że widziałem po różnych nagraniach i zdjęciach, że też jakieś grupy takie dywersyjne czy, czy, czy grupy zwiadowcze nawet chodziły w tych ukraińskich pikselach. Multicam to tak po obu stronach jest mniej więcej tak samo popularny, więc no to, to właśnie to, co mówię, Wagnerowcy szturmowali, Wagnerowcy byli bardzo, powiedzmy, ta, ta walka była bardzo kontaktowa, ona była bliska. E, I to było bardzo niebezpieczne, bo no, to, to jest ten bezpośredni bój jest zawsze najbardziej niebezpieczny, ale z drugiej strony nie mieli takiego zaplecza technicznego jak regularna armia rosyjska, z którą powiedzmy gdzieś ścieramy się na obecną chwilę. Więc tam można było poczuć właśnie te, to zagrożenie, jakim jest, jakim jest szturm, gdzie faktycznie, no wiesz, oni, oni szli, to nie, nie ma co, nie ma co gadać, bo Wagnerowcy to nie jest jakaś grupa idiotów, nie? Wagnerowcy to jest, to jest wysoko wyspecjalizowana armia, no to są, to są, to są najemnicy, to są ludzie, którzy znają się na swojej, są profesjonaliści. A z drugiej strony mieli mięso armatnie, mieli tych powyciąganych z więzień e, takich, e, e, no właśnie, powiedzmy, rozpoznanie bojem, nie? I tak, i tak, i tak działali w dużej mierze Wagnerowcy. Wysyłali tą masę na, powiedzmy, e, bezpośrednio na pozycję. W tym czasie takie grupy, nazwijmy je wyspecjalizowane, zachodziły z boku. No ale na szczęście nie mieli, nie mieli takiego zaplecza technicznego, bo, bo mówię, przyjechałem tutaj i, i nagle się okazało, że są zupełnie inne rzeczy, które, które na wojnie są straszne, nie? Że faktycznie rosyjska armia, regularna armia nie, nie szturmuje tak chętnie, nie, nie, nie idą w, w, w taki bezpośredni kontakt. No ale wiesz, moździerze, artyleria, czołgi, o, helikoptery, wszystko, wszystko pracuje z znacznie większą siłą niż, niż wcześniej.
Czyli teraz generalnie na tym odcinku, w którym jesteś, można powiedzieć, że wojna jest bardziej pozycyjna niż szturmowa.
Absolutnie. Absolutnie. To jest, to jest, wiesz, ta wojna ogólnie, myślę, w większości odcinków i tak naprawdę nie licząc jakiegoś początkowego okresu, czy później tej kontrofensywy na, na, na Izium, To jest, to jest wojna pozycyjna, to jest wojna okopów. Tu, tu nawet, wiesz, nawet jeśli są szturmy, to szturmy też są, e, zajmuje się tam kilkaset metrów terenu i to i tak jest, i to i tak jest duże osiągnięcie, nie? No tak naprawdę cały czas po prostu jedna i druga strona jest okopana i, i pracuje artyleria. Tak, to, ta wojna, myślę, jeśli, jeśli porównywać ją z jakimiś innymi konfliktami zbrojnymi w historii, to myślę, że naprawdę najbliżej jej do pierwszej wojny światowej. Jeśli, zwłaszcza jeżeli będziemy myśleli o jakichś wojnach w ciągu, nie wiem, ostatnich pewnie, nie wiem, dwudziestu, czterdziestu lat, to, to zdecydowanie to po prostu są okopy, bunkry, artyleria i co jakiś czas jakaś tam taka mała wojna piechoty.
Tak, a co do tej techniki, to ty wiem z, z jednej rozmowy, że e, latałeś dronami między innymi tak przez jakąś chwilę.
Mhm.
E, czy jeżeli chodzi o Wagnerowców i ten, o, ten bachmucki, e, bachmucką linię frontu, czy oni używali tych dronów? Czy to było bardziej rozpoznanie, czy to też były drony bojowe? Bo często się obserwuje te filmy z ukraińskiego użycia dronów, czy to dronów kamikadze, czy z tymi podwieszonymi pociskami moździerzowymi, czy, czy drony rozpoznawcze, ale tych rosyjskich szczerze w internecie jest dosyć mało, głównie jakieś strącone orłany się widuje.
Nie, Rosjanie, Rosjanie używają bardzo dużo dronów. Tak samo, tak samo Wagnerowcy, ale tutaj regularna armia też używa bardzo dużo dronów. Wiesz co, ja mam czasami wrażenie, że mniej się tego widzi po stronie rosyjskiej, bo po prostu nazwijmy to, te nagrania są bardziej gdzieś tam, one krążą po rosyjskim internecie, gdzieś tam po rosyjskich jakichś kanałach na Telegramie i tam tego faktycznie widać, ale nie, Rosjanie bardzo, bardzo mocno używają dronów, też się tego nauczyli, bo pamiętam jeszcze jak właśnie, kiedy ja tam troszeczkę się uczyłem, trochę sobie latałem tymi dronami, to było właśnie na samym początku tam na, na Chersońszczyźnie, to wtedy to było generalnie coś nowego. Wszyscy się tego uczyli, wiesz, to było tak, że yy, to była taka nowinka techniczna. I na pozycjach też, też była to w dużej mierze tak traktowane, bo tak jak też to właśnie chyba mówiłem w którymś wywiadzie a propos tego, co wspomniałeś, że mieliśmy na przykład informację od yy, powiedzmy zwiadu naszego, czy wywiadu, że na pozycjach tam na Chersońszczyźnie, kiedy zaczęły się te zrzuty takich małych ładunków z dronów, to co właśnie tych, te nagrania zaczęły potem tak masowo wypływać, no to to było dla pozycji, dla, dla Rosjan na pozycjach to był duży szok, nie? Bo wiesz, to, to było zupełnie coś nowego, tego no po prostu nie, nie wiedziałeś, jak się na to przygotować, nie? Na obecną chwilę to jest norma absolutna. Dla jednej i dla drugiej strony. Drony latają cały czas, po prostu non-stop. Zarówno z naszej strony, jak i z drugiej strony.
Ale z drugiej strony takiego drona też chyba łatwo zagłuszyć w miarę. Przynajmniej niektóre.
Wiesz co, łatwo, łatwo zagłuszyć, są te systemy, są te systemy zagłuszania. E, Rosjanie i Ukraińcy nazywają to R E B. E, tylko e, są nawet te takie mm, rusznice antydronowe, one też działają.
Mhm. Mhm.
E, tylko wiesz, jaki jest problem z zagłuszaniem? Problem z zagłuszaniem często jest taki, że kiedy ten, to, to, to zagłuszanie jest włączone, ty też nie możesz latać dronem.
Mhm.
Więc jedna, więc jedna i druga strona w tym momencie traci bardzo dużą przewagę, bo, bo drony robią na tej wojnie, jeśli chodzi o jakieś właśnie rozpoznanie, o w ogóle powiedzmy kontrolę pozycji, takie yy, wiesz, ciągłą obserwację, obserwację ruchów gdzieś tam yy, przeciwnika, to drony to jest jakieś, ja wiem, dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu pięciu procent myślę roboty, który jakby jest...
Mhm. Wiem, że artylerzyści, zresztą zbiórkę, którą prowadziliśmy dla artylerzystów na kierunku zaporowskim, też link wrzucę w opisie, też używali cywilnych, chociażby Maviców do kontroli e, uderzeń ogniowych.
Ale wszyscy, wszyscy, wszyscy korzystają. Mavic to jest podstawowe, podstawowe wyposażenie. Ja nie wiem, ile ich się sprzedało w ciągu tej wojny, ale no to, to myślę, że ta, ta firma zarobiła na tym gigantyczne pieniądze, bo, bo tak, wszyscy latają na Mavicach. Są jakieś większe drony, są takie drony bardziej specjalistyczne, ale wiesz, tych dronów jest tyle i one są tak, i one są tak, tak wykorzystywane. Wybaczaj, druży, zaraz, zaraz nie mówię. Te drony są wykorzystywane na taką, właśnie na taką skalę, że wiesz, duży Orlan, zresztą Orlana akurat w nocy usłyszysz dosyć, tak jakbyś yy, odpalił jakiś generator, to jest taki dosyć głośny silnik, zwłaszcza w nocy jak to lata.
Mhm.
E, to są duże e, rzeczy, które wymagają i wyspecjalizowanej obsługi, bo są drogie e, i też szkoda by ich było stracić. Natomiast wiesz, Mavic, który kosztuje tam powiedzmy, nie wiem, pięć tysięcy dolarów, e, czy nawet może mniej, wiesz, latając, latając tymi, latając tymi Mavicami, po pierwsze łatwo dosyć jest wyszkolić ludzi, znaczy łatwo wyszkolić. Latać tym dronem to nie jest jakaś wielka, yy, powiedzmy, yy, jak to się mówi, rocket science. Obsługujesz po prostu...
Ale latać tak, żeby cię nie wykryli i nie strącili to...
Ale latać tak, żeby się, ale latać tak, żeby, żeby wrócić na przykład na miejsce, żeby się nie rozbić o drzewo, żeby ci go nie zbili, no to już jest trochę inna para kaloszy, nie? No ale generalnie, tak jak mówię, e, dużych dronów jest mało. Maviców możesz kupić dziesięć i dać na, na kompanię dziesięć Maviców, które są, wiesz, i, i parę z nich będzie, te, te drony, te drony, żeby nie było, one non-stop po prostu są niszczone, non-stop spadają i kupuje się nowe, i kupuje się nowe.
Mhm.
To jest cały czas y, y, Taka w zasadzie nie, niekończąca się lista zakupów, nie? Ale tak, artylerzyści wykorzystują w ogromnej mierze. Po prostu to jest wygodne. Masz małą grupę, która może dosyć blisko podejść.
Nie,
Do, to ma, te, te Maviki mają bardzo dobre kamery, one mają bardzo dobre, bardzo dobre przybliżenie. Także spokojnie dla, dla korygowania artylerii i też to wielokrotnie widziałem i, i też miałem, parę razy miałem gdzieś tam okazję właśnie brać w tym udział, że po prostu, wiesz, obserwujesz na, na ekranie, e, gdzie są, gdzie są wybuchy i, i mówisz artylerzystom, jak tam mają korygować swoje, e, swoje tam moździerze czy armaty.
nie jest to swego rodzaju wunderwaffe, ale na pewno jest przydatne z tego, co możemy zaobserwować, z tego, co mówisz. E, I wydaje mi się, że jeżeli chodzi o mm, rozpoznanie, to właśnie aerorozwidki mają z tymi dronami dosyć duży e, pożytek z tych dronów. E, wracając do twojej pracy, bo ty przede wszystkim jesteś e, medykiem pola walki. E, moje pytanie do ciebie, z jakimi obrażeniami najczęściej się spotykasz? Czy to są jakieś odłamki po, nie wiem, moździerzach, czy to są...
To są, to są odłamki, obrażenia od, e, powiedzmy, ogólnie rzecz biorąc, obrażenia od artylerii, e, czyli przede wszystkim mamy, mamy tutaj do czynienia albo z wstrząsami mózgu, albo mamy do czynienia właśnie z wstrząsami mózgu, albo mamy do czynienia z różnymi e, obrażeniami od odłamków. Nie? I to jest jakieś, ja nie wiem, pewnie dziewięćdziesiąt procent. No. Tak jak mówię, to jest, to jest wojna, to jest wojna artylerii i tutaj e, tak naprawdę gdzieś kilka razy zdarzyło mi się um, pracować z innym typem obrażeń, czyli najczęściej gdzieś tam to była kula, ale zdecydowana większość zarówno rannych, jak i zabitych to jest no, w przeważającej mierze artyleria. Ja spokojnie myślę, że jakieś pewnie z dziewięćdziesiąt procent, jakby, jakby tak podliczyć wszystkich rannych, których gdzieś tutaj mieliśmy, e, których widziałem, gdzieś z, z którymi gdzieś tam się zajmowałem, to, to skrajna większość to są albo odłamki, albo właśnie, e, jak Ukraińcy na to mówią, kontuzja, czyli no właśnie wstrząs mózgu.
Mm. Mhm. Ty pracujesz na tak zwanej zerówce, prawda? E, jak miałbyś opisać swoją pracę tak najbardziej e, w jakiś sposób obrazowy, żebyśmy wszyscy zrozumieli, jak twoja praca wygląda, bo myślę, że to jest też dosyć ciekawe.
Tak. Um. Przychodzi informacja po radiu, że na jakiejś pozycji jest ranny, więc my wybiegamy z naszego bunkra, wsiadamy do samochodu, przejeżdżamy gdzieś tam, myślę,
Mhm.
kilkaset metrów i zależnie od tego, jaka jest sytuacja, albo chłopcy z pozycji mogą zabrać tego rannego do punktu ewakuacji, on, czyli tam gdzieś kilkaset metrów. Chodzi o to, że my nie wszędzie możemy po prostu dojechać samochodem, a po drugie, no też bardzo blisko podjeżdżać samochodem to jest, to jest po prostu głupota albo samobójstwo, mówiąc wprost. Więc jeżeli jest możliwość, oni wynoszą albo wyprowadzają, jeżeli ten, ten ranny może sam iść do punktu ewakuacji, my go stamtąd zabieramy, odwozimy go do siebie i tam, jeśli jest potrzeba, stabilizujemy jego stan, albo oddajemy go już takiej grupie medycznej, która pracuje dalej, takiemu już, tak, my jesteśmy, to, my się zajmujemy się tym, co się nazywa kasewakiem, czyli tym, tą ewakuacją taką bardzo polową. I potem dopiero oddajemy go już medykom, którzy go albo zawożą do jakiegoś punktu stabilizacji, jeśli jest to, jeśli wymaga, yy, jest w ciężkim stanie i wymaga tej, tej stabilizacji szybko, yy, albo po prostu wiozą go gdzieś tutaj do szpitala. Także my albo zabieramy z tego punktu, z tego punktu ewakuacji, w którym, do którego ktoś z pozycji przyprowadzi rannego, no albo jeżeli jest taka sytuacja, że nie wiem, że, że nie można, że, że jest kilku rannych na pozycjach, że potrzeba go wynieść, bo na przykład no, jest, jest ciężko ranny, no to wtedy po prostu zabiegamy na te pozycje i, i na tych, i z tych okopów gdzieś tam ich, czy, czy z okopów, czy z bunkrów, no po prostu wyciągamy tego rannego, potem gdzieś tam przez las, przez pole biegniemy, no i pakujemy go na pick-upa i wyjeżdżamy. To jest, i to generalnie
I używacie generalnie cywilnych samochodów, czy macie jakieś ambulanse?
Absolutnie. Absolutnie. My, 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 my nie korzystamy, wiesz, my nie korzystamy z ambulansów, bo nam ambulansy nie są potrzebne tak naprawdę. Znaczy my mamy jakieś, mamy albo jakieś pick-upy, mamy jakiś samochód taki e, bardziej przystosowany powiedzmy do, do pracy, do pracy medycznej, tam, że po prostu możemy włożyć normalnie nosze e, z tyłu e, i gdzieś tam e, trochę tego sprzętu możemy sobie upchać, ale generalnie to nie ma sensu, bo my pracujemy najbliżej do rannych i naszym głównym zadaniem jest to, żeby go zabrać. Jeśli trzeba, to albo jeszcze na pozycjach, yy, no to wiesz, na pozycjach nie będziesz żadnej specjalnej, yy, powiedzmy, yy, pomocy mu udzielał, tak? To znaczy, to będzie taka najbardziej absolutnie krytyczna pomoc. Yy, no chyba że bywa tak, że na przykład musisz zostać dłużej na tych pozycjach, bo nie możesz z nich wyjść, bo na przykład zabiegliśmy po rannego, ale zaczął się taki silny ostrzał, że po prostu no, nie możemy wyjść z tych, z tych okopów, więc wtedy tam musimy się nim trochę zajmować. Ale naszą jakby, wiesz, najważniejsze, no to, to dokładnie tak samo jak myślę w przypadku, nie wiem, karetek, pogotowia, najważniejszy jest czas. Czas jest absolutnie kluczowy, więc im szybciej my możemy zabrać tego rannego, im szybciej my możemy oddać tego rannego już właśnie do jakiejś karetki, która podjedzie kawałek dalej, tak, tym lepiej i tym mniej naszej roboty i po prostu nie ma sensu, żebyśmy my jakoś nawet bardzo dużo manipulacji robili na tym rannym, kiedy można go po prostu szybko zapakować do karetki, wysłać od razu do szpitala albo tam, gdzie się nim zajmują już normalni lekarze, profesjonalni, tak z pełnym wyposażeniem.
Mhm.
Także my jesteśmy tacy tak, najbardziej polowi, naj, najbliżej do, do tych rannych.
To w takim razie to zużycie samochodów musi być dosyć duże. Generalnie, jeżeli praca jest chociażby przy, przy jakichś atakach artyleryjskich, to jest duża szansa, że jakieś odłamki trafią w samochód, czy chociażby samochód może ugrząść w jakimś miejscu, gdzie akurat są okopy i do których dojeżdżacie. Często to się zdarza?
To się zdarza bardzo często, w sensie to jest, wiesz, tutaj jest, z samochodami jest jak z dronami. Niespecjalnie się do nich przyzwyczajasz, bo za chwilę ten samochód będzie zepsuty e, i albo trzeba będzie go odstawić na remont, albo trzeba będzie go po prostu e, w zasadzie zezłomować.
Mm.
Wiesz, no wyobraź sobie, wyobraź, wyobraź sobie, że zajeżdżasz tak szybko jak możesz, czyli tam, gdzie możesz, to, to naprawdę grzejesz i tam, gdzie nie możesz, to starasz się jakoś w miarę szybko jechać. Wiesz, po, po dołach, po jamach, bo to jakby uszkodzenia samochodów wynikające z ostrzału artyleryjskiego to jest coś, co się zdarza, to jest coś, co się zdarza, bo też te auta gdzieś tam są zaparkowane, nie?
Mhm.
Bo my musimy mieć, my musimy te auta mieć blisko, żeby szybko móc dojechać na pozycję. No to jest po prostu kwestia pecha, nie? To jest tak, że, że te odłamki walnie obok gdzieś tego samochodu albo walnie nawet nie, może nie w samochód, ale walnie w drzewo i drzewo spadnie na samochód. Mieliśmy taką sytuację. Albo po prostu las jest tak, tak poniszczony od właśnie od odłamków, drzewa są tak po, pouszkadzane od odłamków, że ostatnio się zerwała wichura, wiesz, i, i po prostu wszystkie drzewa dookoła zaczęły się walić na nas. No a drugie to jest właśnie takie normalne, naturalne zużycie po prostu wynikające z takiej eksploatacji intensywnej, nie? No taki, taki off-road, off-road trochę na sterydach.
Mhm.
Zawieszenie, silniki, sprzęgła, po, które się, wiesz, palą po prostu, nie? No ważne, ważne, ważne jest to, żeby mieć dobrego kierowcę. To jest, to jest absolutnie, absolutnie kluczowe. I to generalnie dotyczy, <laughs> myślę, każdej jakiejś techniki wojskowej. E, tak jak mi gdzieś tam koledzy mówili, że na przykład tak samo w czołgu najważniejszy jest, najważniejszy jest kierowca, nawet nie dowódca czołgu, tylko kierowca, bo, bo to on wyciąga jak coś i, i, i zawiezie na miejsce i po, potem wie, jak wrócić, nie? Um, ale, ale tak, no tych aut sporo, sporo nam się gdzieś tam przewinęło przez, przez jakieś serwisy i albo przez właśnie różne już potem złomowiska.
Słyszałem historię od żołnierzy, gdzie tutaj wspominałeś o dobrym kierowcy, gdzie kierowca się pomylił i tylko dlatego jakby nie, samochód nie został trafiony albo mina e, nie eksplodowała. Nie wiem, mieliście taką sytuację, że zrobiliście coś, co teoretycznie mogło wam zaszkodzić, a pomogło?
Wiesz co, takie sytuacje się zdarzają na wojnie, bym powiedział, czasami tak często, że, że ich nawet nie rejestrujesz.
Mhm.
Wiesz, jakby e, nie wiem, nie wiem, nie wiem do końca, jak to powiedzieć, ale no, <laughs> to jest tak, że cały czas gdzieś się ocierasz o to, że któryś z tych, e, <coughs> któryś z tych świstów może być tym twoim świstem, nie? I czasami mam wrażenie, nawet nie wiesz, ile razy było tak, że wróciłeś się na przykład do okopu, czy tam do bunkra, bo nie wiem, zapomniałeś czegoś i w momencie, w którym wróciłeś, to za chwilę coś walnęło obok ciebie, nie? I, i gdybyś się nie wrócił, bo nie wiem, zostawiłeś tam, nie, nie wziąłeś na przykład ze sobą e, radia czy czegoś takiego, jakiejś krótkofalówki, e, no to, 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 to tyle, to by jakby historia się skończyła, nie? I wiesz, tego jest, tego jest naprawdę bardzo dużo, no jakby to właśnie wynika z tego, że każda ta sytuacja może być po prostu twoją ostatnią, nie?
No dokładnie tak.
Po, po, pomylić, pomylić drogę właśnie i przypadkowo, zupełnie przypadkowo nie wjechać pod jakiś ostrzał. Albo z jednej strony, wiesz, zakopiesz się w błocie i za chwilę patrzysz, że kawałek dalej walnęło, walnęło w drogę. Jakbyś się nie zakopał, to by spadło centralnie na ciebie. Nie, takich sytuacji jest masa, no jakby to jest, to jest, to, to, to jest, to jest, to jest, to jest zupełna norma, no chleb powszedni, nie?
To ja ci życzę, żeby było w takim razie jak najwięcej sytuacji tych dobrych i żeby rannych było jak najmniej, bo e, tak jak wspomniałeś wcześniej, niestety urwało nam rozmowę, spokój na pozycjach czasami jest ważny.
Naszej pracy jako paramedyków to jakby najlepiej, jak my w ogóle nie musimy wyjeżdżać, bo, bo wtedy po prostu wszyscy są cali.
Dobrze. Dziękuję ci bardzo za tą rozmowę i bezpieczeństwa przede wszystkim. Moim i Państwa gościem był polski ochotnik w szeregach Sił Zbrojnych Ukrainy o pseudonimie Bur. Dzięki wielkie.
Dzięki bardzo.